Siema, z tej strony Gliku. Dzisiaj kosimy drugi pokos. Przyjechały agenty nagrywać. Powiem wam, no trawy jest, trawy, o kurwa, kolejny agent jedzie. <laughs> Nie ma to jak te działkówki kosić. <laughs> Ogródki. Mamy generalnie dzisiaj e, dziesiątego czerwca. Trochę mnie przeciągnęliśmy ten pokos w sumie, bo, bo to będzie e, dla bardziej młodzieży, dla młodszych krów. I nie potrzebowaliśmy aż tak wartościowej, a powiem wam, że tak idealnie mieścimy się. Że nie jest to ani za bardzo przerośnięte, ani nic. No zjeżdżało się, kurde, ludzi. Akcja na tydzień normalnie. Ale z racji, że popadało wczoraj trochę, e, to kuźwa starczy tego snapa, chłopaki. <laughs> Jak się nawraca, kurwa. <laughs> E, to będę jeszcze na pewno przecząsał to wszystko. Bo no masy jest dużo więcej niż na pierwszy pokos.
Czy są dzisiaj z nami dziewczyny w klubie Nevada? Czy są z nami panowie?
No to skoszenia nie wiem, w sumie będzie plus minus dwadzieścia coś hektarów. Ale obcza- tak myślę, że z tych dwudziestu iluś hektarów będzie więcej niż na pierwszy pokos. Więc kronka będzie miała co robić. Nie wiem, czy to mogę kosić tu przede mną, czy nie. Nic nie gadał gościu. Zostawimy. Przepakowanie z jednego auta do drugiego. <laughs>
Oczywiście dla całego Wejgrowa gramy!
Dawaj na większe kawałki.
To, czy to się nagrywa?
Tak, nagrywa się.
A to witam bardzo serdecznie, dzień dobry.
Witam, witam.
Jakby ktoś mnie nie znał, to Damian z kanału Dragon Sky Channel.
Kurde, kto by cię nie znał, chłopie.
No, ja tu tylko przyjazdem, niemieckim dyliżansem.
Na większych kawałkach sobie ponagrywasz, co na takich małych, kurde.
Także no. Dobra, już coś jest, także nie ma, wiesz, co gadać, bo materiał będzie dobry.
Tylko...
A już się zbiegałem. <laughs>
No to teraz sobie poodpoczywasz trochę.
A, już ja widzę, jak ja sobie podpoczywam. To kiedy będziesz mnie ganiał tego, pumą? <laughs> Zrobiłem bieg przełajowy.
No, za godzinkę, godzinkę, półtorej. <laughs>
No, nie no, ale będąc szczerym, może i jestem miastowy, drodzy widzowie, ale pokosy są naprawdę bardzo duże względem pierwszego, bo będąc u niektórych, czy swoich znajomych, czy patrząc przez to, co się dzieje w Polsce, to pierwszy to w ogóle jakaś porażka totalna była. Ci, którzy wygrali i skosili wcześniej pod drugi pokos, to wygrali. O, tutaj siedzi ten pan <laughs> pierwszy.
Pierwszy, po... Który pierwszy pokos?
Tak, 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 tak. Więc no.
Pierwszy był koszony dwudziestego ósmego kwietnia dokładnie.
No, ponad...
Idealnie, nie, czekaj, prędzej. dwudziestego ósmego, albo czekaj. trzydziestego zbierałem, no tak.
Czy, tak, no przed, przed majówką, no. Tak, bo ty potem się przyczepiłeś pod wały i tego, i ugniatałeś. Właśnie, kto jeszcze nie oglądał filmów, to zapraszamy z pierwszego pokosu, żeby nie było.
No, dla, do mnie, jak i do Damiana.
Do mnie to nie warto, do tego pana warto.
Cicho tam. Link będziecie mieli w przypięty albo w komentarzu, albo w opisie.
Dokładnie, dokładnie. Dobra, to teraz y, mały wywiad przeprowadzimy. Ile ci jeszcze zostało do skoszenia? <laughs> Dobra, teraz widzowie wyższa matematyka, więc robię za tło.
Czekaj, bo mi sty, styki się kurde przypalają.
Nie no, tam było cztery.
Z osiem już mamy prawie walnięte, niecałe. siedem.
No to ładnie. Ładnie.
Nie, <laughs> kiedy, nie?
No, nie wiadomo kiedy. Ty, jak to zaraz dwunasta jest. A my zaczęliśmy przed dziesiątą. No, zacząłeś przed dziesiątą, bo my dziesiąta równo byliśmy na tym, a ty już miałeś dwa razy objechane dookoła.
No. Raz miałem.
Ra? Nie, dwa razy miałem. Nie, dru drugi już y, kończyłeś, my przyjechaliśmy.
No nie.
O. A potem ja szybko, wiadomo, z aparatem i...
Muszę te krzykopki pozasypywać.
O, ciapa.
Rowy. A nie krzykopki. Krzykopki to po śląsku. Krzykopa.
No ale to wiesz, no...
Śląski kanał.
<laughs> Śląski kanał, ale wiesz, edukacja.
Modro kapusta.
O, tak, tak, motłka pusta.
Śląski kompot na, na Monro, ale...
To tak samo jak e, u nich e, poprzeczniak to jest brotnik. Żeby się widzowie wiedzieli, nie? Tam z Lubelszczyzny czy z Podlasia. <laughs>
A jak go też na pokos?
No pokos po prostu, pokos.
Jelito.
Jelito?
No jelita się zgrabił.
Jezus, no nie, pokos to pokos.
No bo to tak wyglądał, no.
No.
Jelita też były już poskręcane poniekąd.
To już... To już lepiej mówić na to rękaw.
Jaki kuźwa ręka?
No a kukurydzę w co się wali? No w rękaw też.
Wóż.
Nie, ręka.
Weisswurst.
Ręka w pokos.
Ręka w to może koszulce.
Poprzeczniak. A nie jakie uwrotniki, nie uwrotniki.
Synek, godaj po naszemu.
Ja, ja jest szwarny synek.
<laughs>
Tak, wiem, śląski, nie będę już więcej kotował śląskiego, żeby nie było.
A wiesz co to czwarty synek?
Wiem, specjalnie powiedziałem to.
Co?
Także no.
Kochany, kochany synek.
No. No ale, ale za, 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 zaprzeczysz czy nie?
Ale szumny, że się z Damianku. <laughs> No nie.
No właśnie, no to...
Ale fajny fudzekle, że chce ubroni.
<laughs> Czekaj, co, co ty tu masz?
Kombajn, traktor, kukurydza.
O, no kurde, to chyba Majzadurci to za szybką szerową.
Widziałeś, kur... Ja kurde, jaki masz za dur, kronę.
A, krony, krony. Nie, ale krony z kukurydzą to ma niewiele wspólnego. Z nasio- inaczej, z nasionami, żeby nie było.
Co ty pierdolisz?
Zaraz ktoś mnie za język weźmie.
Ej, ale jest traktor, kombajn.
No to to ja, ja. Ja naturalnie.
I...
Y? Gdzie? Bo zaraz pasek będzie.
Gdzie są kurwa owce kameruńskie?
No właśnie, jest kamera, nie ma owiec kameruńskich, no. Jak tak można?
Łoz... Piękne łowiecki!
Tak.
Serio, kuźwa, taki ma... Hopa. Tu jest tak mały mm, rów, a trzeba go tak zrobić.
No niestety, no co zrobić.
Myślę, że... Sorry, e, na... Mm, później trochę będziemy tutaj domy drenaż i... Generalnie bym wywalił cały ten, ten ale...
Wiecie jak to jest, drodzy widzowie, czasami jest...
Ach te, te, ach te dzierżawy.
Tak, czasami jest tak, że...
Znaczy on sam mi powiedział, jak mam, jak sam to mam to zlikwidować, ale poczekam se.
Żeby nie było potem kłopotów, jakichś niedomówień i tym podobne rzeczy.
Cię sprawdzimy jakie szyby mam. O kurwa.
O, o.
<laughs> Jakby cię to upierdoliło. Sprawdzimy jak mocne masz, ale fajny mały królik.
Nie, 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 nie.
Jakie mocne masz szyby. <laughs>
Znaczy, czekaj, jak woziłeś... Nie. Kurde, to nie, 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 nie sprawdzali my jeszcze tego. Myślałem, że sprawdzali, ale jednak nie. Jednak nie. Jakby ktoś się zaoglądał za małym, zgrabnym samochodzikiem, bardzo polecam. Jakby ktoś chciał jakichś więcej informacji, to...
A jakby ktoś chciał takie fajne auto, które Damian poleci, to jest jeszcze?
Audi.
A jaki? <laughs>
Po prostu każdy praktycznie Audi jest dobry.
No.
Ale A czwóreczka Boża daje radę jak najbardziej. A cztery, B siedem. Czekaj, dwa zero.
dwa zero, no.
dwa zero, dwa zero.
Autko dobre, Damian wczoraj sam jeździł. Posiada nawet w, u siebie tylko A sześć.
Ja miałem A sześć, C pięć. Generację starszą.
Garbata.
No, garbata, dokładnie. Jak ktoś siedzi w samochodach, to wie, o co chodzi. Ale garbatka też była dobra.
Pierwsza trasa, pierwsze zobaczenie się z, w ogóle tu z Damianem to było z głupot, może z głupot, no strzeliłem pomysł. Ej, dawajcie, spotkamy się wszyscy na Bednarach, nie?
No.
No i tak wszyscy w sumie się spotkaliśmy.
I tak. I od tamtego czasu się zaczęło.
dwa tysiące dwudziesty rok, nie? Czy dwudziesty pierwszy?
Eee,
Nie, dwudziesty.
dwudziesty. Dwudziesty.
Jeszcze nie było nie wiadomo, że czy się o sarenka.
O.
Tam.
O!
<laughs> Spokojnie, na skosie.
Ja... Ty, nie żeby coś, ale ty siedzisz niżej niż ja, także... <laughs> Muszę się trzymać, żeby na glika nie polecieć, bo jak...
No cześć.
Dwóch...
<laughs>
<laughs> Jak kurde sto kilo poleci, to trochę pędu nabierze.
Nie, nawet nie odczuję.
Ale pamiętaj, joystick może odczuć.
Gdzie?
I może, i może być baba.
Odsunie się.
A, bo ty masz no, nieważne, nie było temat. Boczek, uciekaj, bo jak cię gwizdniem, to...
Teraz pytanie, co on zwiastuje? Eee, plony?
<laughs> Czy to, czy tą drugą opcję?
Czy dziecko? Tą drugę może jeszcze poczekamy chwilę. <laughs>
Na razie to no. Skupmy się na plonach, a potem będzie cała reszta.
Ale drzewka zajebiście rosną. <laughs>
No widzisz. Ale tak śmiechem, żartem, jak parę lat temu było widać praktycznie, nawet jak przyjeżdżasz gdzieś z wioski do wioski, no leciała po prostu, nie wiem, z dwanaście piętnaście obok siebie bocianów. Tak teraz na wiosce, jak zobaczysz na słupie, na jednym, na dwóch słupach te bociany, to jest wszystko.
Gdzie? U mnie są cztery gniazda na wsi.
No, ale ja tak mówię, wiesz, jeżdżąc po Polsce, tak? Czy, czy tam na koło Częstochowy, czy, czy na Podlasie, czy na swoje rodzinne lubelskie strony.
Ciekawe jak smakuje bocian. To znaczy co?
Ty, troglodyto.
<laughs>
<laughs> Tak się nie bawi. Nie no. A nie, boćki to tak dobre sprawy, ale no.
Moja ciocia wychowała bociana, bo wyrzuciła go matka z gniazda.
Opa.
To zrobili i ten bocian, trzeba, że co roku przyje, przylatuje do nich i on normalnie chodzi, pomaga ciotce w ogródku.
Opa, pilnuje.
Wpierdala żaby i wszystko inne.
No słuchaj, dla niego to i tak jest pożywienie, a dla twojej cioci to towarzystwo, nie? <laughs>
Ona ma tyle towarzystwa teraz, że trójka dzieci, która robi za nią, no, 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 weź tu, weź tu.
A.
No, tam gdzie siedem dwa osiem właśnie.
A widzisz.
No słuchaj, to jeszcze dzieci, to jeszcze tego, takie atrakcje, to wiesz, to jest praca na dwa etaty. <laughs> Dopilnować wszystkiego.
No, tam każdy pilnuje siebie, te dzieci, bo wiesz, inno, inaczej jest, jak dobrze wychowiesz na gospodarce, nie?
No wiadomo.
Po pierwsze dzieci mogą wyjść sobie na podwórko, nic ten.
No, a to jest piękne, wychodzisz sobie na podwórko i robisz co chcesz, czujesz tą wolność. A ja jak...
Nie no, co chcesz, to nie.
No, ale no, wiecie o co chodzi, no, co ja wam będę tłumaczył.
No chyba tak.
Sam mieszkałem kiedyś w domu jednorodzinnym przez, no może nie krótki okres, ale no na pewno krótszy niż w bloku aktualnie. No i w bloku to to nie było. Że się czujesz jak w klatce i to tak dosłownie.
No.
I innym to pasuje, bo wszystko mają, wiesz, pod, pod nosem, tak, i oni nic nie muszą martwić, tylko kasę wykładają na rachunki i tyle. No jednak dom to dom. To kto tego nie zaznał, to bardzo polecam, żeby zaznać sobie takiego życia. Wiadomo, są obowiązki, są jakieś tam ważniejsze rzeczy do ogarnięcia niż tylko zapłacenie rachunku, bo zawsze coś się może wydarzyć, zepsuć. Ale co jak co, za wolność to ja mogę płacić każdą cenę.
Wracając do tego, jeżeli mi się uda wrzucić tego vloga, oczywiście ob- zapraszamy jak najbardziej na Opolagrę.
O właśnie.
Będzie cała ekipa M P K Team, z tym panem Oto na czele również.
I jego gościem i z dwoma specjalnymi gośćmi, żeby nie było.
Tak, z dwoma.
<laughs>
Ich TikToki, jeżeli znacie, no to będziecie wiedzieć, o kogo chodzi. Albo jak śledzicie nasze społeczności, e, YouTube, tu Damian bardzo też zaczął prężnie na TikToku działać.
Wcale nie. Wcale nie mam TikToka jak nazwa kanału, wcale, wcale.
E,
<laughs>
jak najbardziej zapraszam.
Nie no, relacja będzie, mam nadzieję, bardzo przyjemna, no i mam nadzieję, że z paroma osobami się zobaczymy.
Jak coś, szukaj mnie w przyczepie jakiejś.
O, ty, tych przyczep tam trochę będzie, więc no.
No, no to w skorupach, w skorupach.
<laughs> Dobrze, a myślałem, że z Blandeką.
Albo z Grzesiem, z Grzesiem by nagodą.
O, właśnie.
Oczywiście, bo właśnie kto ogląda Grę o Plon, oczywiście wybiera się w nasze strony, Grzesiu.
Tak, i Grzesiu, i chyba ekipa M S T, i ktoś jeszcze będzie.
Oni na Hyperinie pewnie będą stać jak zawsze.
Yy, pewnie tak, pewnie tak. Hyperin albo tam na Kielcach jeszcze, oni tam stop nasiona.
Na Hyperin był obok Top Nasion.
A, to, no to jedno z drugim pewnie tam, no, e, leci.
No.
No, także wiemy, że parę osób też będzie, czy, czy są z, z streamów od Piotrusia, czy ode mnie, że, że będą akurat w sobotę, więc nie bać się, bo, bo potem jest tak, że jesteśmy na targach czy coś i wy nas widzicie, a potem na streamach mówicie, czy pod odcinkami, no Widziałem was, ale bałem się podejść, no także no, my, my nie gryziemy.
Powiem tak, my...
<laughs>
Nie, że nawet to, nie, ale... To jest nawet, no ja nie jestem tak znany jak Damian, ale wiem, że Damianowi jest bardzo miło, jak ktoś podbija do niego o zdjęcie czy ten. No jednak chłopak trzynaście tysięcy, dobrze, równo trzynaście, nie?
Tak, równo.
Eee, wbił na, e, no powiedzmy, no ostatnio wbił trzynaście tysięcy na YouTubie, więc e, to już taki połowiczny Jupiter.
Już ponad, ale dobra, w grudniu to równo. <laughs> Tak. Bo... <laughs> Jak ktoś mi powie, nie pójdzie.
A co mam powiedzieć?
Chłopa co se wstawia filmiki, od czasu do czasu i se streamuje i...
Pełny Jupiter będziesz, jak będziesz miał sto tysięcy już.
Dobra, dobra, zapomnę. O, to będzie zakamerowane, także...
<laughs>
Proszę, proszę to, jak kiedyś to wyciągnę za parę lat, jak dobiję, mam nadzieję, to ja ten film wyciągnę z czeluści i to. Przypomnę.
Aż go kurde dam na główną. <laughs>
O, widzisz. O, właśnie, wstaw film jakiś na główną, żeby się cały czas, wiesz, pozycjonował. Z pierwszego pokosu możesz rzucić albo tego vloga, jak zmontujesz.
Kiedy ja go będę montował? Nie wiem, czy nie w niedzielę i na wieczór go wypuszczę pewnie.
Nieważne kiedy, ważne, że będzie. Rozumiesz?
To jest tylko w twojej głowie.
Tak, ograniczenie są tylko w twojej głowie.
A, czy gadamy?
<laughs> O Polakże i o wstawianiu filmu.
Aha!
No, a o czym ty pomyślałeś?
Ja nie myślę właśnie, mój mózg zostawił w domu półtora godzin temu.
Ja wsiadł do, do Pumy i już chłopa odcięło, tylko do przodu. Panie...
Wjeżdżamy, kurde.
Panie D J, ale spierdolnięcie.
Wiem, że kilka osób bardzo mnie namawiało na vloga, więc
No, właśnie. Tak.
to jest jedno. Tylko że ja mam uraz do tego przy montowaniu, jak ja siebie słyszę, nie? Bo całkiem inaczej słyszę siebie, a całkiem inaczej mikrofon mnie...
A to wiesz, ze wszystkim tak jest.
E... Dobra, ty bądź cicho, bo jeszcze żeś z kukurydzy nie wyciągnął tego vloga.
Ty, nie żeby coś, ale ja mam trochę więcej doświadczenia z kamerką przed swoją twarzą i wiesz, jestem obeznany, więc wiem, jak się zachowywać. Także no.
Dlaczego, jeszcze, dlaczego jeszcze vlog nie jest na kanale? Co?
Wystąpiły pewne komplikacje.
Na przykład?
Eee, miał, dokładnie, pomidor, o.
Miał.
Nie, a tak całkiem poważnie, no to yy, przyznaję się bez bicia, trochę zapomniałem o tym vlogu. On jest gdzieś tam, projekt jest zapisany i nawet jest część już zrobiona. Ale na mocy pewnych wydarzeń, na które naprawdę nie miałem wpływu, no niestety, ale...
Prywatne sprawy.
Tak, dokładnie. Niestety, ale musiałem się na czym innym skupić i no, wyszło jak wyszło. No i mam nadzieję, że w końcu będzie dobrze, bo jest połowa roku.
Jakie masz zimne ręce, ale tu chłodzi.
Nie wiem. No bo, no bo chłodzi od tego człowieku.
No pierdala ta klima.
Ale ota to jest od cykorłapy cały czas gorąca, bo kurwa trzymam cały czas.
Gorący chłopak w twojej okolicy.
No tak, proszę cię. To, to nie pod ten adres, to pod właściciela Pumy. Który... <laughs> Ale ten środkowy palec to wiesz, gdzie sobie możesz wsadzić.
Albo komu?
O, a ja w to już nie wnikam.
Tobie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Ja w takich rzeczach nie gustuję, kochany. Ja nie gustuję w takich rzeczach, jestem grzeczny chłopak. Grzeczny, ułożony, elokwentny, z niemieckim dystansem.
Bociek.
Eee, zostaw Bożka! Zostaw biedne stworzenie boskie.
Amen.
Ameno. Interine, ameno,
zero siedem i B M O.
Nie no, zero siedem B M O? Nie no. Już tak to nie, kochany. Dobra, teraz gdzie jedziemy? Bo to, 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 to...
No widzisz, kurde, jest pole, nie?
Ku... A to, to ty też?
No.
Kurde.
O dziwo, jest coś tu. Jestem w szoku, kurde. Jednak, kurde, osiem beczek na ten kawałek opłacało się dać. Nie pytaj, ja jeden na godzinę jeździłem.
Znaczy no, się domyślam, że tutaj wiesz, była tego, ale...
<laughs> Gnojowica oddaję, tyle powiem.
O, wiadomo. A że ten pan jeszcze, no, ma gdzie to trzymać, albo jak już się napełni, to musi wylewać, no to... Jakby tak dawać po osiem beczek, czekaj, ile ty to masz z hektar? Czy nie?
Nie całe.
Oj.
Siema. Dzisiaj mamy generalnie dwunastego czerwca. W wtorek kosiłem, wczoraj zgrabiałem, a dzisiaj wozimy. I mam już zwiezone trzy przyczepy. Teraz czwartą lecę. I powiem wam tak, że póki co jest więcej plonu niż na pierwszy, ale przekonamy się po pryzmie. Jak to zbieram, kurde, te omijaki.
Skoszony po prostu. Ma przemiał jebana ta kronka. Ma wolniej, Łukasz, wolno, kurwa. Później będziesz chodzić z pensetą i sprawdzać, gdzie zostawiłem trawę, a gdzie nie. <laughs> Teraz to można zbierać. Hektary.